Dziękuję bardzo za subskrypcję, obserwowanie, lajki i komentarze i poproszę o jeszcze. Dziś niebo ma podwójny spektakl. Księżyc jest w pełni i wyjątkowo blisko Ziemi, większy i jaśniejszy niż zwykle. W tym samym czasie z konstelacji Smoka nadlatują drakonidy. Spokojny deszcz meteorów. Kilka, czasem kilkadziesiąt błysków na godzinę. Najlepiej obserwować zaraz po zmierzchu. Gdzie jest konstelacja Smoka? Smok leży na północnym niebie i otula małą niedźwiedzicę, czyli gwiazdę polarną. Ich źródło? Kometa dwadzieścia jeden P Giacobini-Zinner. P znaczy periodyczna. Ma okres około siedmiu lat, więc jeżeli ktoś wierzy w siedmioletni cykl życia, to być może ta kometa zwiastuje jakieś zmiany. Ziemia przecina tę smugę pyłu zawsze w pierwszej połowie października i stąd cząstki komety spalają się w atmosferze.